Zobaczcie, co tutaj mamy. Tutaj są przylepce takie, lep do drzew. Zaczęły się wędrówki mrówek do mszyc. I teraz tutaj już widać, ładne drzewko jest gruszka. Ale tu, tu już jest, są mszyce. Zaczynają się. Jak w porę ładnie to złapiecie, to uratujecie drzewko. O, tu już są mszyce. A tak to jest ogólnie jeszcze ok. No i po prostu ten przylepiec przerywamy drogę dla mrówek. One już tutaj się dostały, jest ich sporo. I teraz próbują, już czują zagrożenie, próbują po prostu zejść z tego drzewka.